Cześć, z tej strony mówi do Was Andrzej z kanału Kwadratowe Koło. Chcę Wam opowiedzieć trochę o moim rowerze Merida Silex 400, którą zakupiłem w grudniu tamtego roku i do tej pory przejechałem około 1000 km, więc kilka słów na jej temat mogę powiedzieć. Merida Silex 400 jest gravelem turystycznym. Rozmiar ramy to jest S, a ja mam 173 cm wzrostu i jest mi na niej bardzo wygodnie. Rower jest postawiony na 28-calowych kołach, a dosłownie kilka dni temu założyłem opony Continental Speed Ride o szerokości 42 mm. Rower ten jest wyposażony w pełną grupę GRX, łącznie z hamulcami. <clears throat> Hamulce są z grupy GRX 400, pewnie standard. Przerzutka GRX 400 ze sprzęgłem. Z przodu mamy dwa blaty, z tyłu 10. Jest to w zupełności wystarczający zestaw do podróżowania. Dodatkowo dokupiłem dwie małe sakwy, jedną pod siodło, drugą pod ramę, na jakieś rzeczy podręczne, które będą mi potrzebne podczas jazdy. Rower posiada dużą główkę ramy, co powoduje, że pozycja na rowerze jest bardzo taka turystyczna i niemęcząca. Fabryczne tarcze hamulcowe pod klocki żywiczne są jak na razie wystarczające i nie potrzeba montowania jakiejś lepszej jakości tarcz z metalicznymi klockami. Dodatkowo założyłem zamiast pedałów platformowych pedały z koszami. Jest to dla mnie bezpieczniejsza i wygodniejsza opcja póki co. Zobaczymy, co będzie później. Może kiedyś jeszcze przejdę na SPD, ale na razie bardzo mi się to podoba, bardzo mi się to sprawdza i lubię tak jeździć. Korba GRX ma 46 zębów na dużej tarczy i 30 na małej. Z tyłu mamy napęd 10-rzędowy. Z przodu mamy widelec karbonowy, który dobrze tłumi delikatne drgania. Z minusów, które zauważyłem, to w miejscu, gdzie linka od hamulca bądź przerzutki wchodzi w ramę i nie ma gumowego elementu, zaczyna się tam troszkę przecierać. Będę musiał coś tutaj wykombinować, żeby no nie szło to dalej, tylko jakoś to trzeba będzie zatrzymać.
Po przejechaniu około 1000 km ten rower nie ma luzów, nic nie wymagało dokręcenia, nie trzeba było nic regulować w serwisie. Wystarczy dobrze dbać o napęd, czyścić go regularnie, smarować i rower będzie działał. No, zresztą każdy rower będzie działał, jeżeli się o niego dba i używa się go z głową. No powiem Wam tak, że dzielność terenowa na tych moich nowych oponach się zwiększyła. Na pewno. I na pewno jeszcze upuszczę powietrze, może tak do 1,5. Myślę, że będzie jeszcze lepiej. Co? Na pewno jedzie się wygodniej niż na tych żyletkach. Zobaczymy, co będzie dalej.